Moi drodzy, witam was bardzo gorąco, witam was bardzo serdecznie w drugim zadaniu postaci, nowej postaci Komando Cieni. Zbierz lekkie naboje, średnie naboje i naboje do strzelby. Kolejne banalne, bardzo banalne zadanie, za które dostaniemy trzydzieści tysięcy punktów doświadczenia. Wystarczy otwierać skrzynki, zwłaszcza skrzynki z amunicją, dosłownie trzy razy, aby zdobyć te kilka rodzajów amunicji. Ja sobie zleciałem z wieży, na której wykonałem pierwsze zadanie, dosłownie minutkę temu i teraz biorę sobie tę amunicję, proszę bardzo, ale taką już oczywiście zebrałem, więc się nie zalicza. Jeszcze jeden rodzaj amunicji muszę zebrać, więc szybko otworzę sobie skrzyneczkę, proszę bardzo, zbieramy i jest kolejne trzydzieści tysięcy punktów doświadczenia. Tak więc wystarczy zbierać tylko i wyłącznie amunicję, aby to zadanie wykonać. Dzięki serdeczne, dajcie łapkę w górę pod filmem, aby zwiększyć naturalnie jego zasięg. Jeżeli nie subskrybujesz tego kanału, to kliknij w ten czerwony przycisk pod filmem. Natomiast gdybyś kupował coś w sklepie Fortnite, to będzie mi niezmiernie miło, jeżeli wpiszesz mój kod Kompulsator, za co stukrotne dzięki. Trzymajcie się, do zobaczenia w zadaniu trzecim. Cześć!